Anko, dziś, dzisiaj jestem sam akurat. Jest dzisiaj ze mną kuzyn. Jak się nazywasz na YouTubie?
Mhm. Tajemniczy youtuber!
Tajemniczy youtuber. Pierwszy raz słyszę. Właśnie, dzisiaj ze mną marionety nie ma. Dlatego jestem sam z kuzynem. Z tajemniczym youtuberem.
Bo tajemniczy youtuber wszystko wie o tajemniczości.
Widzicie? Słyszycie? Bo ja nie słyszę.
Mhm.
Jestem głuchy. Żartuję.
A jak chcecie oglądać dalej takie odcinki z tajemniczym youtuberem, to dajcie lajka w górę i zasubskrybujcie kanał.
I dawajcie dzwoneczek, żebyście wiedzieli, kiedy mój odcinek nowy wyjdzie. Dobra. To mój kuzyn gra w Clash Royale. Ten tajemniczy youtuber.
Sorki!
O właśnie, instalujcie Clash Royale.
Tak, on, y, Kamil, y, właśnie on, Kamil, czyli y, zainstaluje Clasha i będzie wam nagrywał.
O, no właśnie, dobry pomysł. Tylko trochę mi się zaciął Minecraft. I...
I będzie przygoda od nowa. Wy macie fajnie, bo ja nagrywam Clasha od ósmej areny. W sumie też mogę nagrać, ale nie mam tabletu.
Patrzcie, jakie stado. Patrzcie.
Nie stopuj tego.
Ale zacina.
Postaw mam
Pięć... Za niedługo się kończy odcinek, bo strasznie zacina.
I nakręci odcinek z Clasha.
No i instaluję w domu Crasha. I wrzucę te...
I w piątek będzie ze mną.
Nie wiem, czy w piątek, czy nie wiem. Właśnie w domu zainstaluję to od razu biorę i biorę odcineczek, nagrywam, żebyście wiedzieli. I nie lubię tych drzwi.
Poczekaj, jeszcze nie.
Patrzcie, ktoś się bije z kimś. Dobra, wyspany jestem. Włączamy gamę mody zero.
Game Mode zero to najlepszy game mode.
Źle sobie wpisałam. Zniszczyłem obraz sobie.
O nie, jesteśmy zgubieni.
Gdzie?
Oglądajcie Pierożka.
I oglądajcie mój kanał, polecam.
Oglądajcie Pierożka.
Gdzie masz pierożka?
No właśnie, oglądaj... Nie. Oglądajcie Pierożka, no oglądajcie Pierożka. Pierożek to mój kolega. Pierożek to mój kolega, polecam. Ale nie wiem, czy on ma X D, czy P L. Nie wiem.
I polecam wam też, jak...
Właśnie, pozdrawiam y, Igor P L X D. Czy jak ono tam ma na imię?
I jak coś, to u nas jest bardzo niegrzeczny chłopczyk Eryk Dziekan. I u nas jest bo...
Nie mów nazwiska.
Ale powiedziałem!
Nie.
A ty jesteś Kamil coś tam. Ty już im powiedziałeś, kim jesteś.
Nie, nie mówiłem.
A można mówić?
Nie.
To jest Kamil. Nie no, imię, imię pewnie znacie.
No.
Ale nie nazwisko i nie adres.
I
Adresa wam nigdy nie podaj, nie podam.
ja. A, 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 a. Dobra, zaraz kończymy odcinek.
Dlaczego? Coś ty zrobił.
Dobra, to elo!